Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym niecodziennym podcaście. Tematem dzisiejszego odcinka będą wybory w Stanach Zjednoczonych. Na ten moment już wiemy, że wygrał Donald Trump. Pokonał Kamalę Harris. Co to oznacza dla Polski, co to oznacza dla świata? Ciężko powiedzieć. Ja natomiast tutaj przekażę Wam moje takie luźne przemyślenia. Donald Trump, jak wiecie, miał bardzo fajną kampanię wyborczą, także te zamachy jednak bardzo mu pomogły, moim zdaniem. A jeżeli chodzi o to, co się będzie działo teraz w Ameryce, on oczywiście obiecuje, że to będą najlepsze lata dla Ameryki. Możliwe, że tak będzie, a możliwe, że nie, ciężko powiedzieć. Jednak poprzednia władza z Bidenem na czele pokazała, jak zniszczyć kraj, moim zdaniem. Tym bardziej, że to była władza taka bardziej globalistyczna. Trump jest bardziej taki prawicowy, ale jak będzie kto pociąga za sznurki, to moi widzowie na pewno się domyślają, że tutaj mamy tylko takie marioneczki, kukiełki. Taki teatrzyk dla nas, wiadomo, kto sprawuje władzę. W sumie <laughs> oficjalnie nie wiadomo, ale inteligentni ludzie się domyślają, kto, gdzie, jak i kiedy. Zresztą ostatnie wydarzenia związane z pandemią pokazały, że to wszystko działa bardzo globalnie, bardzo, bardzo sprawnie. Wracając tutaj do tematu Donalda Trumpa. Myślę, że pierwsze co uczyni, to dogada się z Rosją i wojna w Ukrainie niebawem się skończy. Czy to będzie dobre dla Polaków? Myślę, że nie do końca, ale czas nam to wszystko pokaże, bo jeżeli nie będzie wsparcia ze strony Stanów w tym konflikcie, no to wiadomo, czas zakończyć manewry i oznacza to pokój bądź ekspansję. Polska moim zdaniem może być tutaj kluczowa i na terenie Polski mogą się odbywać kolejne walki, oby tak nie było, bo nie oszukujmy się, tutaj Niemcy nas poświęcą, Europa nas poświęci dla świętego spokoju na jakiś czas, bo jesteśmy krajem, który ma takie, a nie inne położenie geograficzne. Dodatkowo jeszcze żyjemy pomiędzy dwoma mocarstwami, więc od zawsze byliśmy niewygodni i tak już zostało. Gdyby jeszcze nami tutaj rządzili Polacy, patrioci, no to może ten kraj jeszcze jako tako by funkcjonował, a tak jesteśmy po prostu Pieskiem z podkulonym ogonem, jak nie z jednej, to z drugiej strony. Wpływy różnego rodzaju z różnych stron świata. Kraj nie jest rządzony samodzielnie, to widać gołym okiem. Także nieważne, kto będzie rządził, u nas nie będzie dobrze. No tak, ale wracając do Donalda Trumpa, co jeszcze? No, Ameryka może się podniesie z kolan, zobaczymy, aczkolwiek no, darzy sympatią pewne narody, które też nie sprzyjają Polsce, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Moim zdaniem trzeba bacznie obserwować, co się będzie teraz działo. Czy, tak jak przypuszczam, znowu będzie nacisk na promowanie zabójczej zarazy. Zobaczymy. Jestem bardzo ciekawy, jak to się wszystko rozwinie. Za dużo też na razie nie będę mówił. Czas pokaże. To taki krótki vlog, takie moje krótkie, szybkie przemyślenia. Oczywiście bez przygotowania. Także dzięki wielkie za uwagę i zapraszam do subskrypcji, komentowania i lajkowania. Dzięki wielkie, hej.